Francis Irvin Hull prowadził egzystencję, która z zewnątrz wydawała się zupełnie zwyczajna. Przyszedł na świat w roku 1925 i reprezentował klasyczny wzorzec amerykańskiego ojca rodziny. Weteran wojenny, związany małżeństwem z Gale przez ponad 6 dekad, ojciec pięciorga dzieci oraz kierownik zakładu produkcyjnego. Charakteryzował się skłonnością do opowiadania żartów i posiadał tę prostą naturę człowieka, który ciężko pracuje, aby zapewnić byt swojej rodzinie. Jednakże w rzeczywistości za tą pospolitą fasadą kryła się głęboka wiara, która kształtowała każdy dzień jego życia. Francis należał do tych prawdziwie oddanych katolików. Aktywnie uczestniczył w działalności rycerzy Kolumba i wykazywał szczególne nabożeństwo, które przyciągało uwagę otoczenia. Codziennie, punktualnie o godzinie 15 udawał się do kościoła, aby odprawić drogę krzyżową, nie opuszczając ani jednego dnia. Jego małżonka Gale zawsze opisywała męża jako osobę spokojną, która praktykowała religię w sposób dyskretny, lecz intensywny. Z biegiem czasu ludzie zaczęli dostrzegać w nim coś wyjątkowego – świętość, która przejawiała się w prostocie codziennego życia. Stał się osobą, do której sąsiedzi zwracali się, gdy potrzebowali modlitw. Następnie nadszedł Wielki Tydzień roku 1993. Francis miał wówczas 67 lat, kiedy wydarzyło się coś, co nikt się nie spodziewał. W Wielki Czwartek, po uczestnictwie w adoracji Najświętszego Sakramentu, poczuł się źle i wcześniej wrócił do domu. W nocy skarżył się żonie, że bardzo bolą go ręce. Spojrzała, ale nie zauważyła niczego niezwykłego. W Wielki Piątek, co było bardzo dziwne dla tak pobożnego mężczyzny, Francis pozostał w domu przez cały dzień. Ból utrzymywał się przez całe wielkanocne święta. Kilka dni później niewidzialne stało się widoczne. Małe czerwone plamy wielkości monet pojawiły się dokładnie w centrum jego dłoni, fioletowe znaki, które nie miały wytłumaczenia. Diakon Terry Saunders, bliski przyjaciel rodziny, był jedną z pierwszych osób, które to zobaczyły. Powiedział, że Francis wyglądał na zmęczonego i przygnębionego. Gdy Terry zapytał, co się dzieje, Francis po prostu podniósł ręce. Reakcja Saundersa była natychmiastowa. Wiedziałem od razu, że to znaki Chrystusa. Ale Francis był przestraszony i zdezorientowany. Był zdenerwowany tym wszystkim, jak wspomina Saunders. Sam Francis powiedział przyjacielowi księdzu: nie wiem, co się ze mną dzieje. Jeśli ta historia poruszyła cię tak samo jak nas, zostań z nami na dłużej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści o ludziach, którzy doświadczyli niezwykłych znaków wiary. A może znasz kogoś, kto przeżył podobne doświadczenia duchowe? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja perspektywa może być bezcenna dla innych widzów poszukujących odpowiedzi na pytania o współczesne cuda.
Od tamtej pory Francis zaczął żyć w imponującej podwójnej rzeczywistości. W ciągu dnia nadal pozostawał tym samym mężem, ojcem i dziadkiem co zawsze. Ale nocą, w ciszy sypialni, działo się coś niezwykłego. Między północą a trzecią nad ranem przeżywał mękę Chrystusa. Odczuwał intensywny ból, jakby był rozrywany, jak to opisywał własnymi słowami. Podczas tych chwil cierpienia miał wizję Jezusa i Maryi. Bóg pokazywał mu ludzi i sytuacje, za które cierpiał. Ofiary wojen, aborcji, bezdomnych, ofiary przemocy. Francis widział ich twarze i znał ich imiona. Wyjaśniał przyjaciołom, że wierzy, że otrzymał misję ofiarować swoje cierpienia za grzeszników. Wraz z pojawieniem się stygmatów Francis zaczął służbę uzdrawiania, która trwała 16 lat, aż do jego śmierci w 2009 roku. Setki osób z całego kraju przyjeżdżały, aby zostać dotkniętych i otrzymać jego modlitwy, szczególnie po mszach uzdrawienia. Relacje o uzdrowieniach są zdumiewające. Ludzie uzdrowieni z krapieńcu, niewidomi, którzy odzyskali wzrok, pary, które zdołały mieć dzieci po wielu latach prób. Ale to, co naprawdę sprawiało Francisowi radość, to nie były cuda fizyczne, lecz uzdrowienia duchowe. Promieniał szczęściem, gdy dowiadywał się, że ktoś wrócił do spowiedzi po dekadach oddalenia od kościoła lub zaczął odmawiać różaniec. Dla wielu ludzi miłość Boga stała się rzeczywistością przez dotyk i modlitwy tego prostego człowieka. Dwa szczegóły pokazują autentyczność jego posługi. Po pierwsze, Francis zawsze podkreślał, to Jezus uzdrawia. Nigdy nie przyjmował uznania dla siebie. Po drugie, nigdy, w żadnych okolicznościach nie przyjmował pieniędzy ani darowań za modlitwy. Ta całkowita odmowa osobistych korzyści to jeden ze znaków, których szuka Kościół, oceniając, czy zjawisko jest autentyczne. Po jego śmierci w 2009 roku jego sława świętości tylko wzrosła. Historie o jego życiu, cierpieniach i uzdrowieniach przypisywane mu rozprzestrzeniały się coraz bardziej. W listopadzie 2018 roku biskup John F. Doerfler oficjalnie otworzył jego sprawę kanonizacyjną, nadając mu tytuł Sługi Bożym. Ta decyzja nie została podjęta przypadkowo. Reprezentuje formalne poparcie Kościoła, że życie Francisa zasługuje na głębokie zbadanie w celu możliwego ogłoszenia świętości. Sam biskup wyjaśnił swoją motywację. Wszyscy, z którymi rozmawiałem o nim, jednogłośnie świadczyli o świętości jego życia. Życie Francisa daje dobry przykład tego, jak być świętym mężem i ojcem. Oddał swoje życie w służbie miłości i poświęceniu dla innych. W czerwcu 2019 roku Konferencja Biskupów Katolickich Stanów Zjednoczonych wyraziła poparcie dla postępu sprawy, uznając wagę tego dochodzenia. To fascynująca historia o tym, jak zupełnie zwyczajny człowiek stał się niezwykłym kanałem Bożej gracji, dowodząc, że świętość nie wymaga wielkich czynów, lecz niezwykłej wierności w małych rzeczach życia. Dziękujemy Ci za towarzyszenie nam w tej niezwykłej podróży przez życie Francisa Irvinga Hulla.
Jeśli ta historia dotknęła cię twojego serca, dołącz do naszej społeczności. Subskrybuj nasz kanał i bądź częścią familii, która dzieli się najpiękniejszymi opowieściami o wierze i nadziei. Opowiedz nam w komentarzach, co najbardziej poruszyło cię w tej historii i jakie wnioski wyciągnąłeś z życia tego niezwykłego człowieka. Twoje doświadczenia mogą być źródłem inspiracji dla innych, więc nie wahaj się podzielić się swoimi przemyśleniami. Razem tworzymy przestrzeń, gdzie każda historia ma znaczenie i każde świadectwo może komuś pomóc odnaleźć drogę.